Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Projekt ustawy, który mam zaszczyt przedstawić, dotyczy sytuacji szczególnej. Sytuacji, w której państwo polskie i polski naród pomawiane są na arenie międzynarodowej, czasami także i w kraju. Od wielu lat na pewno Wysoka Izba, ale i także wszyscy Polacy słyszeli o sytuacjach, w których pojawiały się w obiegu publicznym określenia typu polskie obozy koncentracyjne, polskie obozy śmierci bądź polskie obozy zagłady. Dosyć często okazuje się, że podobnych określeń używają te same osoby, czy te same tytuły prasowe, czy te same instytucje. Podobnie niestety, zwłaszcza w ostatnich latach, dzieje się także z polskimi formacjami wojskowymi, które oskarżane są o współudział w mordowaniu ludności żydowskiej w okresie II wojny światowej. Oskarżenia te oczywiście są w żaden sposób niezgodne z prawdą historyczną i wydawałoby się, że powinny wywoływać zdecydowaną reakcję polskich władz, gdyż ewidentnie uderzają w polską rację stanu i nie są, jak wspomniałem, zgodne z prawdą historyczną. Jak się jednak okazywało, na tego typu sytuacje reagowali głównie pojedynczy polscy obywatele, polscy emigranci bądź organizacje pozarządowe, które zgłaszały sprawy do sądów, protestowały w gazetach, portalach internetowych. Niestety nie przynosiło to większych efektów. Okazywało się, że siły pojedynczych osób bądź nawet organizacji pozarządowych, nie dysponujących większym kapitałem, nie mających zaplecza prawniczego, nie przynosiły większych efektów. Nie zawsze niestety w tych wypadkach ci obywatele interweniujący przecież tak naprawdę w interesie polskiego narodu uzyskiwali wsparcie ze strony polskiego państwa. Według informacji Ministerstwa Spraw Zagranicznych w 2012 roku około 130 razy odnotowano użycie określenia polskie obozy koncentracyjne, polskie obozy śmierci czy polskie obozy zagłady. MSZ twierdzi, że stara się interweniować w tych wypadkach, ale jak dotąd nie przynosi to oczekiwanych skutków, bo skoro przecież od wielu lat ta sytuacja się powtarza, to znaczy, że tego typu działania dyplomatyczne są nieskuteczne. Jakby tego było mało, w ostatnim czasie widać coraz wyraźniej, że polskie władze niestety nie reagują konsekwentnie i jednolicie w tych samych sytuacjach. Przykładem może być niemiecki serial wyprodukowany przez niemiecką telewizję publiczną, Nasze matki, nasi ojcowie. Przypomnę, że serial ten w kłamliwy, nieprawdziwy sposób przedstawiał polskie formacje wojskowe jako formacje antysemickie i formacje, które były współwinne wymordowaniu Żydów w okresie II wojny światowej. I w sposób oczywisty polscy ambasadorowie, między innymi ambasador w Niemczech, ale także w Stanach Zjednoczonych, protestowali przeciwko wymowie tego serialu. Starali się nie dopuścić do tego, aby serial ten mógł być emitowany także w innych telewizjach poza państwem niemieckim. Takie działania, takie wysiłki zostały jednak, można powiedzieć, całkowicie zniwelowane przez działania innego reprezentanta polskich władz, bo przecież szef telewizji publicznej, polskiej telewizji publicznej, zdecydował się na zakup tego serialu, kłamliwego serialu do polskiej telewizji. Jakie więc mogli mieć argumenty reprezentanci polskich władz, którzy próbowali nie dopuścić do rozprzestrzenienia tego kłamliwego filmu w innych państwach europejskich czy poza kontynentem europejskim? Jakby tego było mało, w ostatnich dniach dowiedzieliśmy się o bardzo dziwnej postawie prokuratury, polskiej prokuratury, która na zawiadomienie jednej z organizacji niemieckich, która zauważyła, że w gazetach niemieckich, w jednej z gazet niemieckich znowu pojawiło się określenie polskie obozy koncentracyjne, postanowiła zgłosić sprawę do prokuratury Warszawa-Mokotów. Po dłuższym postępowaniu prokuratorzy oświadczyli, że nie będą wszczynali postępowania, gdyż według nich ta sytuacja nie spowodowała, nie nosi znamion przestępstwa. Tego typu postawa prokuratury nie tylko oburza już organizacje, które dotąd czynnie starały się walczyć o ochronę polskiego honoru, ale i także osoby, które instytucjonalnie próbują przekazywać także kolejnym pokoleniom Polaków i nie tylko Polaków prawdę o Holokauście, o mordach dokonywanych w okresie II wojny światowej. Mam tu na myśli dyrektorów państwowych placówek muzealnych, które powstały na terenie dawnych niemieckich nazistowskich obozów zagłady, między innymi w Auschwitz-Birkenau, Majdanku czy Sztutowie. Ci dyrektorzy wydali oświadczenie skierowane do najwyższych władz państwowych, pragnące zwrócić uwagę na, mówiąc delikatnie, niestosowność postępowania prokuratury i na wagę tego problemu. W tym oświadczeniu szefowie tych placówek muzealnych wyraźnie wskazują, że decyzja prokuratury stoi w jawnej sprzeczności z faktami historycznymi. Dyrektorzy przypominają, że niemieckie nazistowskie obozy III Rzeszy powstawały na terenach do niej wcielonych lub przez nią okupowanych. Nie jest znane istnienie jakiegokolwiek obozu zagłady położonego na ziemiach polskich w czasie istnienia na tych ziemiach polskiej państwowości.
Kierownicy tych placówek muzealnych podkreślają, że w przeciwieństwie do prokuratury czują się określeniem polskie obozy zagłady głęboko znieważeni. W tym oświadczeniu kierownicy wyraźnie mówią, że nie tylko oni, a w jeszcze większym stopniu ofiary zbrodni niemieckich i ich potomkowie czują się szczególnie poniżeni używaniem tego określenia polskie obozy. Dyrektorzy podkreślają również coś, na co polskie władze czy ci prokuratorzy, którzy nie chcieli wszcząć postępowania, nie chcą zwrócić uwagi. Otóż wyraźnie mówią o tym, że w tej chwili jest nieco inna percepcja historii i inna świadomość historyczna. Mówią wręcz o tym, co postrzegają także publicyści, pisząc o tym temacie, że coraz częściej takie określenia polskie obozy zagłady czy polskie obozy koncentracyjne zaczyna siać zamęt w postrzeganiu przyszłości, zwłaszcza przez młodych cudzoziemców. Oni coraz częściej widzą Polaków jako współwinnych mordów dokonywanych przecież przez Niemcy w okresie II wojny światowej. Stąd trzeba przypomnieć to, co mówiła kiedyś propaganda hitlerowska, że kłamstwo wielokrotnie powtarzane w końcu staje się prawdą. Czy dziś my mamy ulec tej metodzie, która jest stosowana często na arenie międzynarodowej i przyznać, że także Polacy byli współwinni mordów dokonywanych w niemieckich obozach zagłady? Dyrektorzy w swoim oświadczeniu przypominają, o czym chyba państwo polskie zapomniało, że swego czasu wnieśliśmy zmianę wpisu na liście UNESCO, aby miejsce pamięci Auschwitz-Birkenau został uznany, czy zostało to sformułowanie wpisane jako o niemieckim nazistowskim obozie. Nieprzypadkowo. To działanie sprzed kilku lat polskiego rządu miało wyraźnie zapobiec nadużywaniu tego określenia polskie obozy. To działanie prokuratury, o którym wspomniałem, ewidentnie stoi w sprzeczności z polską racją stanu i z dotychczasowymi działaniami polskich władz, które starały się zapobiegać tego typu praktykom. W związku z tym, w związku z taką sytuacją Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość uznał, że czas, aby przedstawiciele polskiego narodu, polskie władze wiedziały jednoznacznie, jak powinny postępować w przypadku pojawiania się kolejnych publikacji znieważających polski naród. Czy to poprzez użycie określenia polskie obozy koncentracyjne, polskie obozy zagłady, czy sformułowania, które oskarżają polskie formacje wojskowe o czynny współudział w mordowaniu ludności żydowskiej w okresie II wojny światowej. Dlatego też zaproponowaliśmy w ustawie o Instytucie Pamięci Narodowej, Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu oraz w ustawie Kodeks karny zmiany, które wprowadzają przestępstwa, które tego typu czyny czynią przestępstwami ściganymi z urzędu. Prokuratorzy Instytutu Pamięci Narodowej z urzędu mieliby występować przeciwko osobom, instytucjom używającym tego typu określeń czy formułującym tego typu oskarżenia. Proponowane możliwości działania, które przedstawiamy w tym projekcie ustawy, nie są czymś wyjątkowym. Przypomnę, i chyba jest to najbardziej znany przykład, działania państwa Izrael, które konsekwentnie po II wojnie światowej starało się mówić nie tylko o wyjątkowym charakterze mordu dokonanym na narodzie żydowskim w okresie II wojny światowej, najczęściej u nas nazywanym Holokaustem, ale również który konsekwentnie dążył do tego, aby prawda o tych wydarzeniach była powszechnie znana i przez nikogo nie kwestionowana. To dlatego w obiegu prawnym najpierw państwa Izrael, a potem także innych państw i w obiegu prawno-międzynarodowym pojawiło się określenie kłamstwa oświęcimskiego. To określenie powoduje dzisiaj, że w większości państw demokratycznych osoby, które próbują zaprzeczać temu, że Niemcy nazistowskie dokonały mordu na narodzie żydowskim w okresie II wojny światowej, są ścigane z urzędu. Także i w Polsce. Można by więc powiedzieć, że próba zafałszowania tego, kto był autorem mordu dokonanego na Żydach w okresie II wojny światowej, a takim elementem może być próba przerzucenia także na polskie instytucje państwowe, bo przecież polskie państwo podziemne w pewnym sensie reprezentowało polski naród, chociaż formalnie nie miało władzy na terenie Polski, jest jakimś fragmentem kłamstwa oświęcimskiego. Państwu Izrael udało się doprowadzić do tego, że dziś takie fałszowanie historii jest ścigane z mocy prawa. Czas więc, aby także i polski rząd w końcu podjął działania, które zmuszą także osoby przebywające poza granicami państwa polskiego do przestrzegania prawdy historycznej i szanowania polskiego narodu. Mamy również nadzieję, że nie będzie już takich wypadków jak ten, o którym wspominałem, gdy prokuratorzy odmawiają wszczynania postępowania i postępują bardziej jak obrońcy osób i instytucji, które fałszują historię, a nie czują się obrońcami polskiego interesu narodowego. W związku z tym proszę o przychylne spojrzenie na projekt ustawy przygotowany przez Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.